Przedmiotem dzisiejszego naszego spotkania, które jest częścią serii o podatkach i prawie podatkowym z podtytułem Myśli niepoprawne, są podmioty prawa podatkowego. Podmioty rozumiane w sposób specyficzny. Często autorzy do podmiotów prawa podatkowego zaliczają nie tylko tych, którzy są adresatami przepisów prawa podatkowego, czyli podatników, płatników i w ogóle inne, no tych, którzy są bezpośrednio stosują przepisy prawa, ale także podmiotami prawa podatkowego nazywają organy. Nie chcę sobie teraz dworować czegokolwiek. I to jest oczywiście, wywodzi się z jakiejś teorii, którą rozwija się i którą oczywiście szanuję, chociaż uważam ją za nie tyle błędną, bo to trudno mówić o błędnym charakterze, tylko komplikującą, a nie wyjaśniającą teorię stosunku prawnego łączącego tam podatnika z, z, z organem i ten organ też jest podmiotem prawa podatkowego. Ja przyjmuję zupełnie inny sposób rozumowania i pod pojęciem podmiotu prawa podatkowego rozumiem ten podmiot, który jest bezpośrednim adresatem norm prawa podatkowego, który jest zobowiązanym lub uprawnionym na gruncie tego prawa i gdzie skutek zastosowania tych przepisów ma charakter ex lege, przy czym niekoniecznie to musi dotyczyć samego zobowiązania podatkowego, chociaż te przypadki są najważniejsze, ale może to dotyczyć również rzadziej, ale jednak obecnych pro, przy, no, sytuacji, kiedy ten podmiot prawa podatkowego na przykład ma obowiązek zawnioskować o wydanie de- konstytutywnej decyzji ustalającej zobowiązanie podatkowe. On ma obowiązek złożyć wniosek, złożyć to zeznanie, które jest podstawą owej decyzji, to jest jego obowiązek i to prawda, co do zobowiązania to zdecyduje organ konstytutywnie, natomiast to zeznanie jest, jest, jest ustalone, natomiast na podstawie innych obowiązków, czy też uprawnień, które bezpośrednio ciążą na podmiocie prawa podatkowego, czyli na tym, na tym przypadku podatniku. Więc jako podmioty prawa podatkowego rozumiem podatników, płatników, inkasentów, osoby trzecie, następców prawnopodatkowych, te wszystkie podmioty prawa podatku akcyzowego, pośredniczące podmioty węglowe, gazowe, podmioty pośredniczące, czy też podmioty wysyłające zarejestrowanych nabywców, zarejestrowanych odbiorców. To są wszystko, to są wszystko te podmioty, które nie są albo nie muszą być podatnikami, natomiast uzyskują ten status podmiotowości, gdzie przepis prawa bezpośrednio reguluje ich, yy, znaczy norma prawna, one są adresatami przepisu, natomiast co ma zrobić na przykład ten zarejestrowany odbiorca, albo co ma zrobić ten, kto jest tym yy, zarejestrowanym nabywcą, czy też na przykład jest płatnikiem, co on ma zrobić. To są podmioty prawa podatkowego, a władza jest władzą. No, no, no przecież nie przyjmiemy, nie podejmiemy próby, żeby uznać za podmiot prawa podatkowego sąd. No, w tym znaczeniu jako uczestnictwa, ale przecież chyba należy przeciwstawić tego, kto, na którym ciążą obowiązki, w tym ten najważniejszy obowiązek poniesienia ciężaru zobowiązania podatkowego, albo na, niekoniecznie, które, który on jest, na nim ciążył obowiązek podatkowy, bo to może być na przykład inkasent, a on ma pobrać i wpłacić do organu ów owo pobrane zobowiązania, jak oni tam nie pobierze, to ma sama, samemu je zapłacić. I tego i władzy publicznej, władzy publicznej, która jest po pierwsze, może to kontrolować, może to wszczynać postępowania, może przeprowadzać czynności, ale najczęściej to ona się sprowadza do tak zwanego cichego inkasenta, w tym zrozumieniu potocznym, że do niej do, jest to rachunek bankowy, do który wpłaca ten, kto jest obowiązany, składa do tego podmiotu jakąś deklarację, albo nawet nie wpłaca, nie składa i koniec. Większość obywateli nie tylko nie widzi sądu, yy, który się zajmuje problematyką podatkową, ale także nie widzi organów, bo ma z nimi kontakt w ten sposób, że składa deklaracje, składa wnioski, i te, które albo informacje i wpłaca, albo nie wpłaca, bo to w zależności od tego, co tam on w tych deklaracjach Wykazał. I te podmioty prawa tak rozumiane, czyli podmioty, które, które bezpośrednio stosują przepisy prawa i te przepisy prawa dotyczą ich praw i obowiązków, bo zwróćcie uwagę, organ, przepraszam, organ i sąd nie stosuje prawa, które dotyczy jego praw i obowiązków, tylko podat-, podmiotu prawa podatkowego, czyli w postępowaniu jurysdykcyjnym, na przykład postępowaniu podatkowym. To podmiot, organ stosuje prawo, ale stosuje prawo w tej procedurze i po to to stosuje, żeby wydać akt jurysdykcyjny. I dopiero ten akt jurysdykcyjny wiąże podatni-, podmiot prawa podatkowego, czyli mamy tak zwane te stosowanie proceduralne, które oczywiście też może oddziaływać bezpośrednio na prawa i obowiązki tego podmiotu, tam ktoś go przesłuchał, wezwał do czegoś. Natomiast to są te szczególne prawa i obowiązki wynikające z procedury, ale skutkiem tego dopiero postępowania jest na przykład decyzja o skutku prawno-materialnym, czyli która określa na przykład zobowiązanie podatkowe. I dopiero to zobowiązanie podatkowe jest ważne dla kogo? Dla obywatela, bo on, czyli na podmiotu prawa podatkowego, i dopiero on ma wtedy obowiązek nie zastosować prawo bezpośrednio, tylko ten akt jurysdykcyjny, tą decyzję, która mu tam coś nakazuje w wyniku tego stosowania prawa materialnego przez ów organ. No, zgódźmy się, to nie to samo. Czyli mamy do czynienia z to, co rozumiemy pod pojęciem s-, s-, tak zwanej proceduralnej, czy proceduralnej, w procedurach stosowania prawa jest czymś innym prawa materialnego, bo to jest przecież najważniejsze, ono decyduje o zobowiązaniu podatkowym, jest czymś innym niż bezpośrednie stosowanie prawa przez podmiot prawa podatkowego. Dlaczego to jest ważne? Bo przecież nie dziewięćdziesiąt procent no, przypadków, jeśli nie więcej, to przecież podatnik nie spotyka się z żadną, żadnym tym pośrednim stosowaniem prawa, czyli stosowaniem prawa przez organ po to, żeby wydać jakąś tam, jakiś tam akt jurysdykcyjny, tylko on sam bierze ustawę i czyta i tam wypełnia deklarację, prowadzi ewidencję, też gromadzi dokumenty lub je wystawia. I, i dlatego podmiot, to, to, co robi podmiot prawa podatkowego, czyli po pierwsze jego stosowanie prawa jest najistotniejsze, bo ono decyduje o W istocie o wszystkim, co jest tu ważne, a reszta to są marginalia, chociaż my patrzymy na całą całość tego zagadnienia w zupełnie dziwaczny sposób, bo patrzymy na prawo podatkowe z perspektywy orzecznictwa. No to orzecznictwa, czyli jakiegoś jeszcze trzeciego bytu, bo pierwszym bytem jest oczywiście stosowanie prawa bezpośrednie przez podmioty prawa podatkowego, potem stosowanie prawa w procedurach jurysdykcyjnych przez władzę wykonawczą, a dopiero po tym, nad tym, tą trzecim etapem jest stosowanie sądowe, czyli które przecież w istocie jest po, następstwem czego? No postępowań o charakterze tym jurysdykcyjnym, czyli dopiero jest na trzecim etapie w tym przypadku. No i oczywiście ma naj, najwęższe pole rażenia. I teraz mówimy o, o podmiocie prawa podatkowego jako tym stosującym i jako tym najważniejszym podmiotem stosującym i to powinno być szczególnym troską, szczególną troską władzy, aby ten podmiot stosował to prawo w sposób możliwie najbardziej efektywny, przestrzegał tego prawa, przede wszystkim nie popełniał tu jakichś czynów bezprawnych z perspektywy prawa podatkowego, ale co szczególnie istotne, najważniejsze są jego poglądy prawne, bo on tak stosuje te prawo, jak je rozumie. To jest to prawo odczytane, o którym mówiliśmy, czyli y, oczywiście może być różnica między prawem odczytanym, a w rzeczywistości zastosowanym. To jest problem, którego, do którego pewnie trzeba będzie kiedyś wrócić, ponieważ podatnik, od, o podmiot prawa podatkowego odczytuje treść normy, nie akceptuje tej normy, no i zgodnie ze swoimi interesami poszukuje innej treści. Niektórzy mówią, naciąga treść normy prawnej zgodnie ze swoimi interesami i to, że interesy obywatela, szerzej podmiotu prawa podatkowego, mają ogromny wpływ na kształt tej normy prawnej, którą się pojawia w tym prawie odczytanym, jest rzeczą oczywistą, którą tylko nie chcemy tego zauważać, ponieważ to jest coś, co, no, co przeczy takim, no, takim, takim utożsamieniu, utożsamieniu y, procedury jurysdykcyjnej wykonywanej przez władzę, y, i czyli stosowania w toku procedury i stosowania prawa przez podatnika, czy szerzej przez podmiot prawa podatkowego, gdzie jego interesy są, on to robi w pewnej ciszy, on nie zadaje pytań, on to robi sam, licząc zresztą, że nie zawsze, a i często tak jest, jego pogląd prawny co do treści normy prawnej będzie przez kogoś kwestionowany, przez władzę, ponieważ Władza tego nie zauważy. Stąd też znaczenie tak wąsko, a moim zdaniem merytorycznie rozumianych podmiotów prawa podatkowego i tak proponuję to dalej rozumieć. Jeszcze raz Państwu dziękuję za uwagę, dziękuję za wszelkie zachęty oraz, oraz sugestie oraz i krytykę, którą, z którą spotykają się ten, spotyka się ten cykl. Wiem, że on ma charakter dydaktyczny, w związku z tym również z tej perspektywy jest oceniany przez słuchaczy. Dziękuję za, za, za sympatię co do, co do jakby sensu, jakby sympatię co do sensu tego, o czym mówię, znaczy o tej formy przekazu, która wydaje się dość y, odległa od spraw praktycznych, a o, okazuje się, że dla części z Państwa, zgodnie zresztą z moją intencją, ma być to również wątek, ma mieć to znaczenie praktyczne, no bo tak trochę sobie przewartościowując to, co robię, nie ma nic lepszego, nic bardziej praktycznego niż dobra teoria. Pozdrawiam najserdeczniej, dziękuję Państwu za uwagę.